My po prostu tak się chichramy, że czasem człowiek i w majtki coś popuści, tak? Oni się tak nie śmieją. Nie? Jak przychodzi do mnie sąsiadka Holenderka, bardzo fajna, nie mogę nic złego słowa na nią powiedzieć, nie? I później no napijemy się herbatki czy coś, dobrze, fajnie, i później idzie, o gezellig, że było bardzo miło. Nie? Ja mówię, gezellig, ale co w tym było miłego? Dla mnie jest miło, jak my siedzimy, się bawimy, śmiejemy, to jest dla mnie miło. Nie jest tak jak bilet do Eftelingu, że zapłacę za odpust i mnie wtedy wpuszczą do raju. Nie, tylko że tu trzeba się starać, trzeba pokazywać swoim życiem i praca. U nich to się skleiło. Widzisz, że praca to znaczy, że jest się dobrym człowiekiem, nie? I że dobry człowiek pracuje, jest skromny. O, skromność to jest dobre słowo, nie? Ale taka skromność materialna, taki as-, ascetyzm nawet. U nas to się źle kojarzy, no bo jak ktoś jest taki skromny materialnie, no to znaczy, że biedny, nie? Holender jak widzi, że jego księgowy jeździ wypasioną furą, to za moje pieniądze, nie?
Aha, że przekręty robi.
Więc to tak, to nie jest mile widziane, żeby pokazywać, ile się ma. To nie jest w dobrym guście.
I z czego to wynika? No bo z jednej strony mamy obraz te, tego płaskiego Holendra bez emocji, a z drugiej strony właśnie ta um, bezpośredniość.
Tak, tak. Otwartość. Mhm. Widzisz, to też jest kulturowe, bo um, ho, Holandia jest bardzo małym krajem. Tutaj nic nie ma tak naprawdę. Tu nie ma ani złóż jakiejś, wiesz, y, ziemi też nie tyle, żeby tutaj rolę uprawiać i żyć z gospodarki rolnej, tak jak w Polsce na przykład. Więc oni musieli znaleźć inny sposób, żeby, żeby się utrzymać. Więc to był handel. A żeby handlować, to trzeba ze sobą rozmawiać, tak? Żeby ze sobą rozmawiać i handlować, trzeba sobie ufać. Więc jeżeli są konflikty, trzeba je rozwiązywać, bo ja jak nie rozwiążę konfliktu z moim um, tym kupującym, jeżeli jakikolwiek jest, jeżeli sobie nie powiemy prawdy i tego nie, nie wyjaśnimy, no to stracę klienta, więc jestem później, wiesz, nie powiem gdzie. Nie mogli sobie na to pozwolić. Więc tu jest bardzo ważne, żeby wszystko wyjaśniać.